Cześć, witam Was w kolejnym wyborze Turoka. Jak widzicie, dosyć egzotycznie, ponieważ arta, której u mnie <laughs> na kanale no ciężko uświadczyć. Także dosyć wyjątkowo, jeśli chodzi o mój wybór. Jednak coś jest na rzeczy, że ta bitwa znajdzie się <laughs> na kanale. 43%. Himmelsdorf zimą, a bohaterem jest Kivayakotako. Arta to AMX 13 F3, czyli Francuz szóstego tieru. Swego czasu nią dawno temu grałem, no i pamiętam, że naprawdę najprzyjemniejsze w tej arcie jest mobilność, także z tego powodu tutaj troszkę się dziać będzie, no bo przecież nie wyobraźcie sobie, że to będzie stanie w miejscu <laughs> i taka bitwa u mnie na kanale ma prawo się pojawić, bo tak na pewno <laughs> by nie było. Także oglądamy Battle Assistant mod, który dla mnie więcej przeszkadza niż pomaga. 431 całkiem nieźle weszło. Ta arta ma 950 średnich i 90 przebicia. Oczywiście w teorii, ale w praktyce często łupie 200, 300, 400, także dosyć, dosyć słabo. Widzimy, że topkę w naszej drużynie mamy bardzo słabą. No i bierzemy sobie, jak tutaj Kiwa będzie sobie radził. Oczywiście na czas przeładowania będę troszkę przyspieszał. Bokiem KW1, KW85. <clears throat> Ciężko z tym modem wyczuć zdecydowanie celowanie. Jak widzicie, i Battle Assistance tutaj nie pomaga, żeby idealnie trafić. Kwestia oczywiście losowości gry. Powtórka pochodzi z patcha 9.8. Oczywiście troszkę nam się musi ta bitwa rozwinąć i widzimy, zaczyna coś się dziać. Wreszcie jedzie MT-25 po naszego bohatera. No i Kiwa jest w potwornych opałach, bo wiemy, jak to jest. Auto aim, spokojne przyjęcie strzału i wykończenie na one shota MT-25. Znajomość gry, wiedział dokładnie, za ile dostanie. Wiedział, że dzięki temu, że przyjmie strzał, kupi sobie trochę czasu. Light pojechał słabo, dał się tak naprawdę wykończyć w dosyć łatwy sposób, także mamy pierwszy frag, 1000 widocznych obrażeń, stan bitwy 3 do 3, także mieliśmy taki mały przerywnik, co by nie tylko był strzał na heal. <clears throat> Także oczywiście spodziewam się, że po tym filmie od razu hejterzy w 10 sekundzie wyłączą film, dadzą łapkę w dół, także jestem na to zdecydowanie przygotowany, a ci, którzy ewentualnie obejrzą do końca i jednak przekonają się, czy ta bitwa jest warta obejrzenia, być może dadzą łapkę w górę. Zobaczymy. Natomiast na pewno Hejt się posypie, no bo wiadomo, arta to zło, każdy o tym wie. 6 do 5. Bitwa dosyć jak na razie spokojna. Obie strony tam raz wygrywają, raz przegrywają. Strzał blindem, nie udało się trafić. Także kolejne przeładowanie. Górka zaczyna padać, ale czołgi na ogryzku. Lux tam 36 HP, także cel <clears throat> niezbyt może dobry. Dał się wykończyć. No i zaczynamy co nieco robić dystansu, no bo wiadomo, że bitwa u Turoka musi jakiś tam dystans <laughs> posiadać, jak zresztą wiecie. 9-9. Wszystko jeszcze jest otwarte. Przeciwnik ma 600 czy tam 700 hapsów więcej, ale jeszcze nie jest to tragedia. 9-10. Teraz już 1000 hapsów mniej. No i Kiwa teraz flankuje artą Isa. Spokojne przycelowanie, auto-aim. No i z 5 metrów oczywiście trafiony, 1500 obrażeń. Mamy drugi frag zrobiony praktycznie z przyłożenia, z tak zwanego TD mode'a. 10-12. Hapsów drużyna przeciwna ma 2200, my mamy 1000. Także to sytuacja jakaś tam <laughs> najlepsza nie jest. Tutaj jeszcze jest Fałka, która się czai i jak najbardziej ma szansę nas zdjąć, szczególnie, że ma dużo hapsów. Udało się przeładować. Tak zaczyna się robić wreszcie ciekawie. Wyjazd Fałki. Kiwa znowu na spokojnie wyczekał. Pacnął mu niesamowicie mocno na tą artę. 967 to jest powyżej średniej. Weszło i z penetracją, i powyżej średnich obrażeń. Także jak na tą artę strzał naprawdę wyjątkowo udany. 2400 obrażeń, 11 do 12. Wróg ma Sukę 122-44, KW1, T1 Heavy oraz Sztuga, a u nas PZ4H, czyli co to jest ten chyba Hydro. Teraz zobaczymy, czy to zwykły, cholera wie. Oraz Pantera, która ma 1 HP, czyli jest nadmuchnięcie. No i oglądamy sobie, co w tej bitewce tutaj będzie się działo. Także Kiwa zdecydował się na jazdę. Na górce wyświeciła się suka 122-44. Niebezpieczna decyzja o tym, żeby zaryzykować takie wystawienie się tutaj na dole. O tyle jeszcze fart, że suka jest strasznie ślepa. Udało się ją wykończyć. Mamy trzeciego fraga. Baza jest kapowana. 710 HP kontra 403 HP. Oczywiście traktujcie tą bitewkę lekko z przymrużeniem oka, bo tutaj nie będzie jakichś wyników rzędu 10 tysięcy, jak to było ostatnio. Natomiast tak jak zresztą wiecie, wybór Turoka jest po prostu moim wyborem bitew, które mi się spodobały oraz takie, które ewentualnie uważam, że warte są obejrzenia. Wyjazd teraz na KW1 tyłem, kolejny oflankowany czołg w tej bitwie auto-aim.
Udało się. RNG sprzyjało, weszło. No i teraz Kiwa został sam na czerwonego T1 Heavy oraz Sztuga 3G, mając 186 HP. Także sytuacja nie jest specjalnie łatwa. Szczególnie, że dodatkowo mamy kapowaną bazę. Teraz znowu jedziemy. Próba czegoś wykombinowania. Także odrobinkę przyspieszam, bo teraz musi Kiwa objechać ten Himmelsdorf, zrobić stosowne <laughs> kilometry. Oczywiście na kapie jest jeden czołg, to przy przyspieszeniu pokazuje razy 2, wiadoma sprawa. Także już powolutku dojeżdżamy do miejsca, gdzie będzie można próbować dekapować. Także wrogowie nie są zainteresowani zbytnio robieniem fragów, tylko raczej kapowaniem, ale spokojnie, prawie 2 minuty do skapowania, także luz blues, ale sytuacja, przyznacie, bardzo trudna, ponieważ ciężko tutaj wyjechać artą, zaświecić wroga i zdążyć jeszcze przycelować, także to jest sytuacja niełatwa, tutaj nie ma krzaków za bardzo, szczególnie, że sztuk stoi w miejscu prawdopodobnie i teoretycznie powinien wyświecić nas pierwszy, ale wyświecamy go, Kiwa teraz przycelowuje, sztuk już nas widział, strzela, Kiwa spokojnie, bez nerwów, cały czas strzela, wiedział, że mógł przyjąć ten strzał, cały czas skupienie i piękne wykończenie za 350. Wszystko tutaj było wyliczone. Kolejny czołg jest na kapie, nie było go widać, także to było zamierzone przyjęcie strzału, wyliczone, znajomość tego, za ile ten sztuk może nas trafić, że na pewno nas nie zabije. Także mamy 45 HP, 5 fragów oraz wroga, który ma hapsów 68. Natomiast ten wróg oczywiście ma sytuację dużo, dużo łatwiejszą. Łatwiej jest mu obrócić wieżę, łatwiej jest mu trafić, szybciej skupi, a Arta, wiadomo, troszkę jednak ma w takiej sytuacji trudne zadanie, bardzo trudne zadanie. Teraz ładnie zaświecony ten Heavik. Strzela Heavik, Kiwa chowa się za góreczką, wystaje pewnie tylko czubek lufy, także ładne, spokojne wyciąganie tej bitewki, także naprawdę świetna gra, jak na Artę. Przycelowanie blind, obejrzyjmy sobie screeny końcowe, czyli Kiwa ładnie, naprawdę ładnie pojeździł, wyciągnął tą bitewkę. Bitwa, tak jak mówię, na lajcie, ale jednak z elementami tutaj takimi emocjonującymi. Odznaka mistrzowska, medal Gora, czyli zrobił 10 razy więcej obrażeń niż ma HP-ków, medal obrońcy, specjalista, medal Starka, czyli zniszcz przynajmniej dwa wrogie pojazdy, od których wcześniej dostaniesz dwa strzały i przeżyjesz bitwę, także to jest dosyć rzadki medal i dosyć przyjemny. Oraz mam również duży kaliber artą na Himlu. No i wyniki mamy 3000 obrażeń, prawie 1400 czystego expa, co jak na artę jest wynikiem świetnym. I jeszcze spójrzmy na dystans 2640 metrów, także całkiem nieźle, aczkolwiek przyznam się wam szczerze, grając artą chyba 9 tieru na Himlu, zdarzyło mi się chyba zrobić 4,5 km, także nie jest na pewno rekordowo, ale bitewka luźna i całkiem przyjemna w odbiorze, mam nadzieję. Trzymajcie się, cześć.
I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh.